Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Zaczynać vloga nagrywać o 21:05 i jeszcze chcieć go skończyć tego samego dnia, zmontować i wrzucić na YouTube, no to jest wyzwanie. <laughs> Ale postaram się tego dokonać. To znaczy, ja już dzisiaj nagrywałam chyba dwukrotnie, ale bardziej to przebitki były do vloga niż sam vlog, ponieważ dzisiaj mam zakręcony dzień od samego rana. Dzisiaj tak w ogóle jest niedziela i od dzisiaj jestem zupełnie sama w domu. Nie wiem jak długo, teoretycznie przez miesiąc ze względu na to, że moi współlokatorzy wyjechali na wakacje do Polski. Czekajcie, ja to jednak może postawię. Moi współlokatorzy pojechali na wakacje do Polski, no i ja zostałam sama. Tak w ogóle to witam się z Wami witaminkami. Pokażę Wam, jakie witaminy tutaj piję. Oprócz tego, że cały czas łykam polski Falvit, który według mnie jest bezkonkurencyjny, to jako taką, wiecie, herbatkę. Piję sobie raz dziennie Doppelherz B12 i D3 plus D3 o takim smaku granata i pomarańczy, coś takiego. To jest 15 tabletek, więc w sumie na pół miesiąca wystarcza, bo to jest jedna dziennie. I tu jest bardzo mała dawka i B12, co prawda tu jest napisane, że jest wszystko wielokrotnie więcej niż jest potrzeba, no ale dobra. W każdym bądź razie ja nigdy w Polsce nie łykałam ani nie stosowałam niczego z Doppelherz. Doppelherz kojarzy mi się tylko z Energovital Tonic. <laughs> Ja jeszcze Energovital Tonic nie łykam, ale no to nie wiem, może czas ku temu jest najwyższy z racji wieku. W każdym bądź razie taki żarcik. W każdym razie te witaminki są absolutnie przepyszne i dlatego je łykam. W Polsce też taką multivitaminę sobie piłam, nie codziennie, ale wiecie, tam od wielkiego dzwonu. A tutaj tak dosyć systematycznie ją piję i powiem Wam, że jak jestem w pracy i już czuję takie totalne znużenie, to właśnie sobie wtedy łykam tą witaminę i do takiego boosta dostaję. Czuję się potem całkiem dobrze i taki, wiecie, wigor, jakbym energetyka sobie strzeliła, no więc może coś w tym jest. Poza tym z tej samej marki kupiłam sobie w Rossmannie tutaj kolagen i może Wy się znacie i powiecie mi, czy warto, czy nie warto, bo on był niedrogi. Tu jest 14 sticków.
Wiecie w ogóle, jak translator tłumaczy sticky? Że to jest 14 patyków. <laughs> No stick w sumie patyczek, nie? Ale wiadomo, że on nie wie, co tłumaczy, więc nie stara się tego tłumaczyć logicznie, tylko tak, jak to rzeczywiście jest. Ja myślałam, że to jest do rozpuszczenia, a to już jest płyn. Ja pokazywałam Wam ten kolagen na początku, jak tutaj się wprowadziłam, to pokazywałam Wam ten kolagen z DM-u i on był w takich plastikowych fiolkach. To to jest mniej więcej podobne, tylko że tamto było w twardych fiolkach, a to jest tak jak gdyby, no taki, o, jak kawka 3 w jednym, coś te rzeczy takie. I tu, mimo tego, że ja to tłumaczyłam, to nie jestem w stanie dojść, z czego ten kolagen jest. Czy on jest rybi, czy wołowy. Ciężko jest mi powiedzieć i tutaj nic mi tu translator nie pokazał. W każdym razie jest napisane, że to jest kolagen 3000 plus cynk i inne tam o smaku owocowym, a z biotyną i manganem. Kolagen hydrolist. Nie wiem, z czego on jest. Nie mam pojęcia. Jeżeli miałyście kiedyś do czynienia z tym może ja tego nie tłumaczyłam, tylko cokolwiek, coś innego. No nieważne, ja to sobie postaram się jeszcze raz wytłumaczyć, przetłumaczyć. Natomiast jeżeli łykałyście kolagen ten z Doppelherz, czy piłyście właściwie, bo to jest liquid, to dajcie znać, czy jakieś zauważyłyście dobre rzeczy dla swojej skóry, stawów, włosów. On kosztuje tutaj 7 euro, 7,5 euro chyba, jakieś 40 zł. No to miesięczna kuracja byłaby 80 zł, to jest jeszcze taka znośna, patrząc na to, ile kosztują te modne kolageny. W każdym razie ponawiam pytanie, jeżeli ten kolagen z Doppelherz ktoś z Was łykał, pił, to dajcie znać. Ja jak skończę nagrywać, to zaraz jeszcze wezmę translatora i jeszcze raz to przetłumaczę. Bo teraz już sama nie wiem, czy ja tłumaczyłam to, czy kosmetyki wczoraj z Look Fantastic. Dobra, nie wypowiadam się już, bo co słowo, to się bardziej pogrążam. Może nie kolagen powinnam pić, tylko jakiś miłożąb na pamięć. <laughs> Dobra, w każdym razie witam się z Wami witaminkami jeszcze raz. Boże, jakie pyszne. I tak jak mówiłam, zostałam dzisiaj sama w domu. Nie wiem na jak długo, bo teoretycznie, tak jak powiedziałam, na miesiąc, ale kiedy do tamtego pokoju się wprowadzi ktoś, kto zaburzy mój spokój, to tego już nie wiem. Zobaczymy. W każdym razie pożegnałam dzisiaj moją młodą parę.
Wysłali mi zdjęcie z granicy, wiecie, tam jest taki znak, jeszcze od strony niemieckiej, jak się wjeżdża do Polski, to jest taki znak informujący o przejściu granicznym, jest napisane Republik Polen. I się popłakałam. Zresztą sama ich prosiłam o to, żeby mi wysłali to zdjęcie, bo ono jest takie... Jak w zeszłym roku wracaliśmy tutaj ze świąt od Krystianów, tak będę w skrócie mówić, to ja Wam nagrywałam ten moment, w którym przejeżdżaliśmy obok tej tablicy i wtedy też strasznie się cieszyłam. Pomimo tego, że wracałam z wakacji, a nie z robót, prawda, to strasznie się cieszyłam, jak już przekraczaliśmy Odrę i było napisane Republik Polen. I dzisiaj było to dla mnie jeszcze bardziej, no wiecie, wielokrotnie bardziej silne przeżycie, bo wtedy wracałam do domu, a teraz patrzyłam tylko, jak ktoś inny wjeżdżał do ojczyzny, nie? I mówię do młodych, pomachajcie ode mnie ojczyźnie, nie? I może Wam wkleję tutaj, co takiego w odpowiedzi od niej dostałam. No. I powiem Wam, że pomimo tego, że można by było pomyśleć, że będę się bardzo cieszyć, że zostałam sama w domu i że mam taki substytut własnego mieszkania, nie? Bo jestem tutaj zupełnie sama, to powiem Wam, że w ogóle się nie cieszę. Tak się zgraliśmy z dzieciakami tutaj, moimi młodymi, że no wręcz mi jest głupio, że zostałam sama. Dobra, ale coś Wam w ogóle chciałam pokazać. Zostałam opiekunką do takich małych dzieciaczków, i trochę mniejszych i trochę większych. Także zapraszam, pokażę Wam, jakie to dzieciaczki mam na myśli. Jeden to już stoi za Wami, czyli tutaj. Proszę bardzo. To jest jeden dzieciaczek, którego opiekunką zostałam. No ten to jest tutaj nasz, który tu stoi od zawsze. I proszę bardzo, idziemy dalej. Tu jest następny dzieciaczek. Ale teraz to się przygotujcie. Wchodzimy w teren dżungli. <laughs> Tu jest kroton. To jest kolejny dzieciak dla mnie, tutaj do opiekowania się. Tutaj proszę bardzo, cały regał od góry do dołu. To są małe dzieciaki, którymi się trzeba opiekować.
Przepiękne dwie manki. Poczekajcie, ja zapalę to światło, bo to my już mówię, mamy po 21, także już, ale patrzcie, jest 21 chyba, spojrzę dokładnie, żeby Was nie okłamać, 21:15 i proszę bardzo, takie słońce świeci jeszcze. W Polsce pewnie też, ale o, tutaj moje cudne kwiaty, moje cudne hortensje. Dobra, ale wracamy do tematu. Zobaczcie, jakie piękne manki. I tutaj jest druga mniejsza. I tę sąsiad, bo to jest, ja mam kwiaty od Laury i Dawida i od sąsiada zza ściany jeszcze, którzy, oni wszyscy wyjechali do Polski teraz na urlopy. Więc ta manki, jak była kupowana, to była taka jak ta mała, a dzieli je miesiąc. Zobaczcie, jak urosła. No w każdym razie te wszystkie tutaj kwiatki, oprócz tej mojej Zami, to są właśnie od Daniela, od naszego sąsiada zza ściany. Ale pokażę Wam jeszcze inne, które zostały nam, tutaj mnie zostały przekazane do opieki. Dostałam zgodę młodzieży na pokazanie kwiatków. Zostało mi powiedziane, że mogę pokazywać wszystko, no ale wiecie, trzeba być człowiekiem, nie będę pokazywać tu ich kątów, bo to są ich prywatne sprawy. Natomiast zobaczcie, Laura w ogóle ma, bo to są Laury kwiaty. Laura uwielbia małe kwiatuszki i hoduje je od najmniejszego, ale tego najmniejszego, najmniejszego to pokażę Wam na samym końcu, to padniecie. Tu mamy takie cudo, które właśnie wypuszcza tutaj kolejny listek, a był kupiony z takim jednym tylko wystającym. I ten ma robiony codziennie serwis fotograficzny, codziennie i Laura będzie z tego robiła film podobno. <laughs> Tutaj mamy bluszczyk, który na pewno jakoś pięknie się nazywa. Laura wie wszystko, ja natomiast nie wiem, więc nie będę tutaj wymyślać. Tu proszę bardzo, rosną maluchy. Laura wie wszystko o kwiatach. Ja po prostu podlewam, o, w ten sposób. Tu jest zygokaktus, to wiem na pewno, bo takiego samego mam w domu. Proszę bardzo, tu takie maleństwo też rośnie, w ogóle się ukorzenia w tym momencie, jakiś grubosz. No i to chyba też jest grubosz, pewnie to z tego się ukorzenia ten malutki. Proszę bardzo. Tu kolejny grubosz, o, to są same gruboszki. Tu są jeszcze takie kaktusiki. A teraz proszę bardzo, nastawcie się na oglądanie najmniejszego kwiatka w kolekcji. I to nie jest ten. Uwaga, proszę, patrzcie.
<laughs> No i powiedzcie, czy to nie jest gigant? Patrzcie, ja wezmę tą doniczkę w rękę, żeby każdy miał świadomość tego, jakie to jest malutkie. To jest troszkę większe od mojego palca. Widzicie to? A jak Laura go kupiła, to było może ze 2-3 tygodnie temu i biegła do mnie z tym kwiatem, żeby mi go pokazać. To nie było, były takie 3 kropki, tak jak te kamyczki, które tam są z tyłu. Także, no tak, to jest tego rodzaju ogromny kaktus. <laughs> Także takie dzieciaki zostały mi oddane pod opiekę na miesiąc. Mam klucz od pokoju, mam podlewać, mam przepis, słuchajcie, na każdy kwiat. Wymyśliłam sobie jeszcze właśnie, że nawet jak oni wrócą, to postawimy tutaj jakiegoś kwiatka na mikrofali, bo zniknęły te herbaty, które tu stały, bo one w zasadzie były niczyje, stały tak tutaj bez sensu. I doszliśmy z Laurą do wniosku, że zdecydowanie lepszy będzie kwiatek na mikrofali niż stare herbaty. Nawet jeżeli jakieś mikrofale działają szkodliwie na kwiatki, to my tej mikrofali praktycznie w ogóle nie używamy, więc myślę, że tutaj żadnemu kwiatkowi nic nie zaszkodzi. No i chcę tutaj posadzić również, postawić właśnie zwisający kwiatek, bo to jest bardzo smutny widok jest tutaj ta szafka. Nie chciałam Was zostawić w poniedziałek bez filmu, bo już nie było w piątek, ze względu na to, że na piątek montowałam ten ogromny film z pożegnania, znaczy ogromny. W sumie to nie był ogromny, bo zajął nam, znaczy mnie zajął 15 minut, tyle że było tam mnóstwo montażu, mnóstwo ściągania muzyki, mnóstwo podkładania muzyki, no docinanie tego filmu, żeby pasowała muzyka do toczących się w filmie wydarzeń, także <laughs> nie dałam rady. I dzisiejszy dzień też był emocjonujący, ponieważ mówiłam Wam, że dzieciaki wyjeżdżały. Co chwilę mi tu ktoś wyjeżdżał, może by ktoś przyjechał w końcu. No ale w sobotę Przemek z Anią wracają, w przyszłą sobotę. A myśmy dzisiaj z Krystianem zrobili, słuchajcie, 7 kilometrów z tymi naszymi malutkimi pieskami, bo poszliśmy na spacer z kawą, z termosem. I nie wiem, czy ja już Wam dodałam te przebitki, czy dopiero Wam będę dodawać, nie wiem, czy w trakcie, w każdym bądź razie poszliśmy na bardzo długi spacer do lasu. I dziewczyny, było po prostu tak magicznie, było tak pięknie, że przysięgam, ja nie wyjęłam kamery, aż Krystian do mnie mówi, ty nie nagrywasz nic? Ja nie mogłam po prostu oderwać wzroku od tego, co tam się dzieje.
Miliony już malin w lesie, miliony jeżyn, ale po prostu oblepione, niektóre wręcz już czarne, jagód w bród i w ogóle wszystko jest tak piękne. Wyobraźcie sobie, że u nas, nie wiem jak w innych regionach Polski, ale zarówno w okolicach Włocławka, tak jak i niedaleko Ełku, w tych rejonach, jest bardzo mało modrzewi. One są, ale nie ma, że jest ich gęsto. A ten las w większości się składał z samych modrzewi. Owszem, były też liściaste drzewa i sosny, no było wszystko, ale głównie to była ściana modrzewi. Ja po prostu modrzewie uwielbiam. Uwielbiam te długie gałązki z przyklejonymi do nich malutkimi szyszeczkami, jak małe bombeczki na choince. I ja tak tylko chodziłam i krzyczałam do Krystiana: zobacz, jaka piękna gałązka, zobacz, jaka piękna gałązka. I tam w środku w tym lesie, wyobraźcie sobie, co ileś set metrów są ławki w środku w lesie. Możesz sobie, człowieku, usiąść, możesz sobie coś zjeść, przekąsić. Mijały nas w trakcie tej wędrówki wycieczki rowerowe. Sami starsi ludzie, tak jak zawsze Wam powtarzam, że tutaj średnia wieku tych sportujących się ludzi to jest 60+. I myśmy tak szli, szli, chyba z 5 kilometrów przez las i potem musieliśmy wracać drogą rowerowo, pieszą przy ulicy niestety. No ale jakoś trzeba wrócić, bo gdybyśmy chcieli wrócić inną, tą samą drogą, no to musielibyśmy drugą piątkę zrobić. Dla nas to pikuś, ale dla tych maleńkich piesków i dla tej małej Lary, bo ta najmniejsza Krystianów to jest Lara też, no i ona ma tą, wiecie, uszkodzoną łapkę. Ona już chyba nie dała tych drugich pięć, nie dałaby rady przejść tych kolejnych 5 kilometrów. I powiem Wam, że było tak magicznie, tak pięknie wśród tych modrzewi, że no nie kleiło mi się wyciąganie. Nie kleiło mi się wyciąganie kamery. Może gdybym była sama, to też inaczej. A tu wiecie, żeśmy szli, chłonęli tą atmosferę, oglądali te wszystkie drzewa i no i tak jakoś nie złożyło się. Może następnym razem. Ale powiem Wam, że doszliśmy tą drogą do tego wrzosowiska, które Wam pokazywałam jakoś chyba na początku kwietnia. I o ile to wrzosowisko nadal się nie obudziło, no bo mamy dopiero lipiec, no ale jest już coraz bliżej. I powiem Wam, że są już zawiązki fioletowych pączków, widać je i zazieleniły się. To już nie są suche badyle z zeszłego roku, to już są kępki zielonych wrzosów.
I ja myślę, że za miesiąc to już będzie co oglądać, także trzymajcie kciuki, żeby nic się nie wydarzyło i żebym mogła Wam nagrać te wrzosy. Ja wiem, że te vlogi nie są ekscytujące, ale nie muszą być. Ja tutaj znalazłam radość w takim spokojnym, wręcz nudnym życiu i jest mi z tym bardzo dobrze. I bliskość tej natury tutaj cieszy mnie niezmiernie i bardzo się cieszę, że mogę Wam ją pokazywać. Tak, a propos pokazywania natury, to patrzcie. Pomimo tego, że nasz właściciel się wściekł i przyciął budleję, słuchajcie, tak jak ten żywopłot. Normalnie wziął i bestialsko ją skosił na równo, to popatrzcie. Już zaczyna wypuszczać nowe pędy. Te tutaj, gdzie ja tutaj mam palec? O, ten tutaj to wyrósł już po ścięciu. Cała reszta się uchowała i te fioletowe baśki, które tam widać, to one po prostu uchowały się przed nożem. I ja prawie że się poryczałam, jak zobaczyłam, że oni to pocięli, bo dzięki Bogu nie widziałam samego tego procesu, bo by mi chyba serce pękło. Natomiast tak zobaczyłam to zdewastowanie tych pięknych budlei, to mówię sobie, no koniec, to już one w tym roku nie zakwitną. Ale wola życia tych budlei jest niesamowita. W ogóle powiem Wam, że idziemy dzisiaj właśnie tą leśną drogą i wyobraźcie sobie, że na wysokości tego wrzosowiska w szczerym lesie rośnie piękna budleja, która jest tak niesamowicie fioletowa. Tutaj u nas ta, to tak jak mówię, była przycięta, więc zaczyna dopiero odrastać, a ta w lesie obsypana baśkami niesamowicie. No i ja tego nie nagrałam. Pomyślcie sobie, jak musiałam być zafascynowana tym wszystkim pięknym wokół, że tego nie nagrałam. No ale przepraszam Was, ale takie dni też są, kiedy człowiek idzie, chłonie to, co natura mu pokazuje, zachwyca się tym wszystkim i jest to wszystko tak piękne i tak ruszające za serce, że nawet nie chce się wyciągnąć kamery, żeby to nagrywać. No ale no trudno, takie dni też muszą być. Potem wróciliśmy do domu. Krystian poczęstował mnie własnej roboty ruskimi pierogami, to znaczy jego mama robiła. Jedliśmy właśnie ruskie pierogi smażone i powiem Wam, że po takich 7 kilometrach to świetnie wchodzą nawet najbardziej glutenowe pierogi. Polecam właśnie gluten, jeżeli już musicie jeść. Sobie też tak powtarzam, że jeżeli już, Aśka, musisz jeść ten gluten, to najpierw zrób taki wysiłek, żeby ten gluten nie zrobił Ci żadnej wielkiej krzywdy. No i żeby go było łatwo spalić, bo pamiętajcie, metabolizm podkręcamy na dłużej. To nie jest tylko w momencie wykonywanego ruchu. Jeżeli podkręcicie swój organizm, jeżeli tętno Wam podskoczy przez dłuższy okres do pewnej wysokości, nie będę mówić jakiej, bo w każdym wieku jest to inna wysokość tętna, która pozwala podkręcić metabolizm, to ten metabolizm jest przyspieszony przez jeszcze wiele godzin. Także pamiętajcie, dużo ruchu. Dużo ruchu. Nawet spacery z pieskami są fajną opcją, szczególnie tak jak my dzisiaj szliśmy pod górę cały czas przez ten las, no to wiecie, nie dość, że 7 km, to jeszcze 7 km pod górę, także w sumie to można by nawet powiedzieć, że po górach chodziliśmy 7 km. Dobra, nie gadam więcej głupot. Jeżeli my znacie ten kolagen, to dajcie znać, czy to dobre jest i czy to się sprawdza. A ja Wam dziękuję serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że spotkamy się już w środę. Mam tyle czasu na nagrywanie, że mam nadzieję, że się uda. Przepraszam Was, że taki nudny vlog, ale takie mam życie. Buziaczki, trzymajcie się. Pa! My tu takie plany spacerowe, a tu właśnie zaczęło pięknie padać. Ale jest duża szansa, że przejdzie, bo prognoza nam pokazuje, że ma przejść dość intensywny deszcz i ma się szybko skończyć i potem ma być już piękne słońce. A chciałam Was zabrać dzisiaj w piękne miejsce na spacer, także mam nadzieję, że się uda. Ale na razie też jest pięknie, <laughs> tylko spacer niekoniecznie o tym czasie. Ale w ogóle to jest pięknie. Emcia.
No co za zdrośniku, ty puchu nie masz, maleństwo moje ty.
Emcia.
Gdzie masz puch?
Emcia.
O, on tam lubi być złapany kopcem. Gdzie masz puch? Szogunie ty, małe szogunie, pokaż się tam.
Pokaż się ciotce. Jezu, takie to malutkie było. Co to się porobiło teraz?
Idź, szogunie.
Emma, twoje dzieci się starzeją.
Starzejemy się.
To straszne musi być dla ciebie.
Pieska się uśmiechnie i mówi: to lepiej wykończyć, jeden z drugim przyjadą.
Bardzo pięknie.